Wsio.
Tak wymyślają głupoty.
Wiadomo. To kiedy ja buty mam nieść do ciebie teraz?
Kiedy chcesz.
No. A klej masz?
Mam.
A ja dostałem dzisiaj klej.
O!
No.
Ja.
A ja dzisiaj Budapeszt dostałem w tubce.
Budapren?
Tak.
W paczce?
Jakiś w tej tubce.
Ale w paczce, w kopercie?
<laughs> Ty zajebał, pojechał dalej, co jest? Baba miała farta, otarła się o śmierci i, o, i spierdolenie z wysarki. What the fuck, ty? To ta baba jej wina. Yy... Ej, ale kurwa. Słuchajcie, to jest... Ale to jest wina tej babki chyba. To jest wina tej babki, ty! Major jest kurwa ofiarą i spierdolił z miejsca wypadku, znaczy kolizji. Ona im zajebała, a oni uciekli. <laughs> Ja pierdolę, ty, ale mistrzostwo. X D, ty. Chuj,